Proszę Państwa, ludzie często pytają, farmer kiedy? A ja wtedy mówię dziś. Dziś jest pora na wysianie pietruszki i marchewki. Ja przy okazji wziąłem jeszcze jarmuż, bo można też go wysiać. Znajdę miejsce, gdzieś rzucę, mam jeszcze dwie paczki, więc <clears throat> no tak, taki wiosenny dzień. Początek kwietnia, czwarty czy piąty. Niedziela niedzielą, ale można się wziąć i kilka rządków wysiać, szczególnie, że już jest pora też na buraka. Więc żeby tego nie robić na raz, bo to trochę jest tego, to dzisiaj, a to co? Pietruszka naciowa będzie. Zmiana kędzierzawa. Tak, to natka będzie chyba. No, to żeby z burakami nie siać, bo buraków też jest dużo. No to dzisiaj to, jutro tamto, pojutrze coś innego i tak kurde będzie powoli przez parę dni się wysieje wszystko. No oczywiście nie wszystko jest teraz, nie na wszystko termin. Dlatego dziś, tak jak mówię, tylko to. Lecimy.
Dobrze, proszę Państwa, mamy już tutaj wysiane. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 metrów. Jest marchewka i pietruszka. Marchewka to jest prawie 2/3. 3/4 to marchewka. Gdzie? 3/5 to marchewka. Mniej trochę pietruszki. O. A teraz dla potomnych, kto będzie miał czas, może wziąć i przepisać do komentarzu, <clears throat> jak to po kolei idzie. I ja przypnę ten komentarz, żeby było wiadomo później, jak będzie to rosło, co jest co, bo nie będę tutaj tego znaczył. A każdy chyba chce wiedzieć, jak to rośnie, nie? Będzie można mieć porównanie później, co brać, jakie odmiany. Druga sprawa jest, że To skąd brałem nasiona, to tako te paczki z Florex Pol 2, a nie nawet 3 razy mniejsze są. A to, co brałem później z nasiona, coś tam sklep.pl, tak? Jest to na kanale, więc można porównać. To pamiętam, że cena była trochę chyba wyższa, ale nasion mamy no właśnie więcej, 2 razy co najmniej. Dlatego bardziej się opłaca już z tego drugiego, już wiem, że z tego pierwszego nie będę brał. Dobrze, lecimy tak o, tutaj mamy jarmuż wysoki, to tam się nie pomylę, ale tutaj pierwsze dwa, raz, dwa, trzy rządki. To będzie pierwszy zbiór. Jakaś tam, jaka to jest? Marchew jadalna, wczesna, pierwszy zbiór, ale jaka? <laughs> No nie wiem, dobra, mniejsza o to, odmiana wczesna jakaś. Pierwsze trzy rządki. Następna, czwarty rządek, wczesna karotina, garota, karota, karotina chyba to odmiana do wiosennego jesiennego. To jest czwarty i piąty rządek. Szósty rządek to jest, kurde, wyrwałem chyba. Średnio wczesna. A, nantejska polana. Nantejska polana. <clears throat> Który to jest szósty? Szósty chyba rządek, nie wiem, dobra, to będę mówił po odmianach. Następny rządek marchew alfa F1. Później jest marchew Cidera. Następna perfekcja Berlikumer 2. Następna marchew dolanka. Następna marchew dolanka też. Następna to już pietruszki. To jest pietruszka konika. Tutaj mamy pietruszkę Arat. <clears throat> I tutaj dwa rządki tego, pietruszka Arat. Kolejna mamy późna berlińska. I tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć rządków tej późnej berlińskiej. O, tak wygląda moje poletko, także jakby kto miał czas, to może w komentarzu napisać, jak to po kolei idzie, ile rządków, to wtedy będzie łatwo wracać do tego filmu w czasie sezonu i sprawdzać dokładnie, które odmiany.
Została mi pietruszka. To ona będzie siana gdzieś tam w polu walnę jakiś rządek, czy jeden, czy dwa. <clears throat> Ale to nie teraz, bo już gardło mnie napierdziela. Spociłem się. I jeszcze mam kędzierzawą pietruchę. To tam gdzie szczaw walnę. Kurde. Będzie do przerwania, jak coś do zupy czy coś. Tutaj rzucę i będzie ze szczawem rosło, bez rządków, bez niczego. Nie? Dobra.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.